Eee, dzisiaj jest bardzo późna godzina i gramy sobie w, w grę. No już zapomniałem, Wojan, sorry, zapominam. Powiesz?
A... B- Ball and axe.
O, dzięki, dzięki. I to jest gra, gdzie jesteście siekierą lub piłką, chyba.
Jesteście piłką i ciężko i siekiera was prowadzi.
No, siekiera was prowadzi, ale...
Gdzie, gdzie się po, gdzie was poniesie, tam jesteście.
O, patrzcie, tak robicie.
Gdzie, gdzie jesteście?
Hops.
Gdzie jesteście, was tam poniesie.
No.
Nieważne.
I tak myszką, widzowie, sterujecie.
To siekiera wami obsługuje. To siekiera jest wami, a nie wy sobą.
I patrzcie, tak. Ej, Wojan, ale ja lecę. To jest według mnie najtrudniejsza gra w Robloxie. E, jakby...
Teraz jest łatwa.
Bo już przeszliśmy trochę z Wojanem, ale było nam trochę trudno. Wojan gdzieś zaszedł w ogóle daleko.
Ale jak z Wojanem? A, ty
Jakim Wojanem? No moim kolegą. No przecież już znacie go z tamtych odcinków. A, dobra.
chyba już zaraz będę musiał kończyć. Ale jeszcze tego nie wiem. Bo coś tam już widzę z balkonu wyszli, ale może nie. Chyba nie będę musiał kończyć, nie. Nie, nie muszę kończyć.
Serio widzę, że tak cicho jestem na tym odcinku, ale tak się skupiłem teraz. Tak idzie. Czemu jestem różową piłką, a nie niebieską?
Gościu jest, to się zresetuj.
Ja, a jaki ty masz kolor?
Mówię.
Niebieski.
Jestem w denerwujących klockach. Mnie ciągle wywalają.
Co tu się dzieje, widzu? Widzu, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. To wtedy przejdziemy tą grę. Wojan, przestań tam jakoś...
Na,
A! Szura na odcinku.
na luzaku kozaku. Przejdziemy to na luzaku kozaku. Michał, pobiłem swój największy rekord. Nie, spadłem! A byłem już poza tymi klockami, bo ja wiem już, jak to zrobić. Ja już wiem, jak się dostać, widzowie.
No nie! Ej, ja ciągle spadam na jed... Wojan, co to tam się dzieje?
Nie wiem, ale sześć kulek próbuję.
Ale u ciebie, w domu. Widzowie, wy to słyszycie? A!
Nic ciekawego, za mną śpi Antek i tata w pokoju.
Ale jak gadam... O! Wyłączyłeś to.
Gdzie jesteś?
Uff! To był taki szum. Ja jestem przy tych blokach, żeby wejść. Taka różowa kulka.
A.
Różowy to ty masz znaczek siekiery. Więc nawet ci pasuje.
Mi?
Nie zapomnij o odcinku.
Jestem dalej w końcu. Jestem na tej desce, Wojan.
A to mnie doganiasz, bo ja męczę się. Tam, gdzie zawsze się męczyliśmy. Bo ja wiem, jak to
A ja się nie męczę, ja lecę na luzaku, słuchaj. Spadłem.
padłeś.
Tak.
Woda. I nie zapomnij o odcinku.
Ej, wi- widzowie, u Wojtka jest jakiś wielki szum. Co tu się dzieje? Ja słyszę samego siebie.
U mnie jest, u mnie jest problem.
Jaki?
Bo taki, że nie mogę przejść, ale udaje mi się.
To nie chodzi o przejście, Wojan. O szum.
Jestem.
Ale szum!
Michał, co?
Wojan, ja zadzwonię i jeszcze raz, Wojan.
O kurde. Wiesz co?
Za duży szum. Za duży szum. Co tu się działo? Widzowie, słyszeliście to? Zmienimy właśnie.
Michał?
No.
Ja przy... Wiesz, jak ja daleko za tym jestem?
No ty musisz być daleko, ja jestem na samym początku ciągle.
Ja, ja jestem na samym końcu.
Ja lecę po niebieski kolor, widzowie. Jakiś
Ja jestem na samym początku.
głupi, zielony.
Nie! Wpadłem na te brązowe trzy klocki, a już byłem na samym początku. A już byłem na samym końcu. Zostały mi dwa klocki do przejścia i spadłem.
Do początku czy końcu?
Końc, na końcu. Byłem już na końcu, dwa klocki.
O, mam niebieski! W końcu, startujemy.
Dwa, dwa klocki mi do przejścia zostały i spadłem. Czy ty to rozumiesz?
Ja.
Największy pech w moim życiu. Wiem, że przed chwilą się roz...
E, jeszcze będziesz miał dużo pechów, Wojtek, większy.
Wiem, że ty się przed chwilą rozłączałeś, więc już się nie będę rozłączał ze smutku. A nie zapominałeś o odcinku?
Muszę się odepchnąć, widzowie. Patrzcie, ile to jest ludzi.
A,
Co?
a o odcinku nie zapominasz?
Nie zapominam, ciągle się nagrywa. Nie no, jestem taki słaby w tej grze, Wojan, ty możesz wejść na w ogóle odcinek, na kanał, zasubskrybować, obejrzeć ten filmik i jak to obejrzysz, to zobaczcie, jaki jestem lamusem w tą grę.
Powiedz, że żeby zostawili łapkę dla ciebie, wtedy to przejdziemy.
Zostawcie łapkę dla mnie, to się uda może. Chociaż wątpię. Ale wy mnie zmotywujecie i może się uda. Widzowie. Dajcie, lecimy.
Tam widzowie, pamiętajcie, nigdy się nie poddawajcie, bo nic nie osiągniecie w ten sposób.
A, a. No. A.
Widzowie, zawsze, zawsze próbujcie, bo nic, nic, nic nie osiągniesz, Janusz.
Zawsze trzeba próbować. Chociaż...
Janusz, nic, nic nie osiągniesz, jak się poddasz. Jak się poddasz, to koniec.
Jak ktoś, jeśli ktoś ma jakiegoś na przykład wroga, który się nazywa Janusz.
<laughs> A co jeśli ktoś się nazywa Janusz w Robloxie?
Nie, no to spoko wtedy. Pozdro dla Janusza jakiegoś tam.
A, a dobrze, a dobra, spadłem. A gdzie ty jesteś?
No nie wiem, ciągle mnie ziomy wypychają. A jaką masz kulkę, kolor?
Niebieski cały czas.
To jesteś taki sam, ale taki jasno-niebieski czy jaki?
Jasno niebieski.
A to masz taki jak ja.
Ja próbuję przejść, wszyscy spadają. A gdzie ty już jesteś?
W tym samym miejscu.
A w, czyli gdzie? Bo ja na tych brązowych klockach spadłem. A ty jesteś na niewidzialnej ścianie?
Jestem... Tak.
Ja też spadłem na niewidzialną ścianę. A ja wiem, jak ją przejść. Weź naj, jak najbliżej do niej Max. A nie, nie? A ja wiem już, jak to zrobić z tą ścianą, gościu. Nie musisz się tak wybić, nie? Żebyś... Nie, jesteś na tym klocku ostatnim już, nie? To wtedy się wybijasz delikatnie.
Ja już wiem, ja już wiem, ja już wiem, ja już to zrobiłem prawie.
Tak? A gdzie ty jesteś?
No, dalej w tym samym miejscu, ale wiem, jak to zrobić.
Ja też. Ja też jestem w tym miejscu, tak się zepchnąłem.
To jest masa ludzi jakby.
A ty jesteś przy niewidzialnej ścianie cały czas, nie?
No, wspinam się do niewidzialnej ściany, tak można powiedzieć.
Speedrunujemy. A co? A co?
Nie, speedrunujemy, nie ma szans, Wojan.
A no... Speedrun w tą grę dawaj.
Ten speedrun będzie trwał pięć godzin, Wojan.
Widzowie. Widzowie, nasz speedrun. Jutro postaramy się zrobić speedruna. No to nie będzie aż taki speedrun, bo my nie umiemy robić speedrunów, bo ja ciągle, bo ciągle musimy gdzieś spać.
To... Znaczy ja w Minecrafcie umiem, ja jestem dobry, ale w to coś, to to jest... A. Dobra, bo ja...
Ciciu.
Yy, Wojan, my już zrobimy cięcie widzom po prostu, żeby nie widzieli, jak ja się po prostu męczę. Tutaj, widzowie, to jestem ja, jak coś. No i widzimy się, jak, jak będę jakoś obok Wojtka na przykład. Daszka. Skaczę po lianach, chodzę po ścianach, robię co chcę, co chcę, co chcę, nie da się zatrzymać mnie.
Gówno, gówno, gówno malutkie.
Coś tam, coś tam sobie, coś.
A może pogramy w te trzy laty, co?
Nie, Wojan. No widzowie, jesteśmy w bardzo słabym momencie, bo jakby... Ym, teraz jakby...
Gościu, ale mnie ciągle z tej gry wyrzuca.
Kurde!
Michał, to ty tam już próbuj przechodzić, nie? A ja spróbuję już jakąś rękawicę za sto pięćdziesiąt chyba.
Nie, to gramy Slap Battle, skończymy odcinek. Nowy odcinek zaczynamy. Odcinek musi być z jednej porządnej gry. No niestety widzowie, Wojtek powiedział, nie można się poddawać, ale Wojan sam się chce poddać jakby.
Jak mamy ciągle wywalać, to po co to grać?
No po co w to grać? I tak nic nie ma na wygranej. Nie wiem widzowie, jak chcecie to przejść, to powodzenia, możecie jakiś filmik nagrać, wysłać mi jakoś.
Dajcie znać, jak to przejdziecie.
A u mnie jest burza.
A um- umiesz też.
Narka.